S E K u rozgrywaną na tym niemieckim torze wygrał. Robert Lambert jako ostatni zameldował się pod taśmą startową. Jeszcze pieczołowicie posprawdza sobie kolejne, z której chciałby wystartować, choć tak naprawdę na dobrze, bardzo dobrze przygotowanym torze przed pierwszym wyścigiem tych kolejn próżno szukać. One będą się kształtować na polach startowych dopiero w trakcie kolejnych wyścigów. Po prawej ręce Brytyjczyka Timo Lahti zadebiutował jako pełnoprawny, tak to nazwijmy umownie, e, uczestnik cyklu Tauron S E C dwa tysiące dwadzieścia, wskakując w miejsce kontuzjowanego Andrzeja Lebiediewa. Łotysz najprawdopodobniej w lipcu nie pojawi się na torze, więc wszystko wskazuje na to, że Timo Lahti do końca będzie zastępował Andrzeja Lebiediewa. Dalej wspominany Kai Huckenbeck, no i na czwartym polu startowym Czech Václav Milík, a zatem Lambert, Lahti, Huckenbeck, Milik wystartowali bardzo dobrze. Robert Lambert, ten specyficzny pierwszy łuk, tam trzeba delikatnie poszerzyć tor jazdy, tak właśnie zachował się Brytyjczyk i jest on na prowadzeniu. Wygrał w pierwszej rundzie w Toruniu Leon Madsen. Robert Lambert jechał w finale, zdobył w sumie w całych zawodach czternaście punktów, a jeśli dowiezie trójkę do mety, no to powiększy swój dorobek w indywidualnych mistrzostwach Europy do siedemnastu. Na razie przewaga Brytyjczyka w miarę bezpieczna, ale Timo Lahti, ten bardzo rosły żużlowiec z Finlandii, ma wielką chrapkę na to, by doścignąć Brytyjczyka i spróbować go zaatakować. Na miejscu trzecim Václav Milík, który go ściga, ale z marnym na razie skutkiem Kai Huckenbeck. Takie dwie pary pojawiły się, utworzyły właściwie na torze Polonii. Prowadzący Robert Lambert i ścigający go Timo Lahti, potem sporo metrów pustki, no i o jeden punkt walczący Václav Milík z Kajem Huckenbeckiem. Huckenbeck po wewnętrznej, jeszcze ostatni desperacki atak, ale nie przyniósł on efektów w postaci wyprzedzenia Václava Milika. Zatem Kai Huckenbeck dojeżdża do mety na ostatniej pozycji. Václav Milík jest trzeci, drugi Timo Lahti, a wygrywa Robert Lambert.
Czyli można powiedzieć, że właściwie zgodnie z planem lider po pierwszym turnieju na otwarcie.
W czasie sezonu żużlowego z małżonką i z synkiem. pięć kilometrów od stadionu, także bywa tutaj dość często. W tym sezonie jeszcze tu nie trenował, w tamtym sezonie pojawiał się dość regularnie, żeby sobie pokręcić kółka. Huckenbeck dostał ostrzeżenie, taki jest komunikat, za utrudnienie startu. Czerwony Milik, niebieski Sajfutdinow, biały Kudriaszow, żółty Krzysztof Kasprzak. Patrzymy, kto jedzie najszybciej. Emil, dojazd do pierwszego łuku doskonały, położył się na Milika, aż nim powywijało trochę, a Kasprzak znalazł sobie długaśną prostą, ale coś go tam wyhamowało. Nie ustawił motocykla tak, żeby ten przemknął obok rywali. Emil jest już z przodu, Václav Milík Jest na miejscu drugim, w kasku białym zasuwa Andrzej Kudriaszow. No i co wymyśli Krzysztof Kasprzak? Prędko pościgać się ze swoimi słowiańskimi rywalami. Kudriaszow podjeżdża pod Milika, Kasprzak gdzieś tam z tyłu będzie szukał swojej szansy, jakoś na dwa się wykantował w tym drugim łuku. No nie da się za dużo dobrego powiedzieć o jeździe Kasprzaka na razie. Lewa noga też pracuje. Lewa noga jako hamulec ręczny czasami. Teraz podjeżdża pod Kudriaszowa, ale to Rosjanin jest usposobiony, mam wrażenie, trochę bardziej ofensywnie od Krzysztofa Kasprzaka. Kończy się za chwilę czwarte okrążenie. Emil właściwie nie miał wiele do roboty po tym, jak puścił klamkę. Reszta trochę porywalizowała. No i nam Krzysiu jeszcze coś pokaże. No nie, Andrzej Kudriaszow. Na tym sprzęcie można było wyszarpać tu z dwa punkty. Mówię o Krzysztofie Kasprzaku, a skończyło się bez punktów. Czerwony Wacław Milik był drugi, tak dobrze mówię? Niebieski Milik wygrał.
Wacław Milik drugi, tak jest.
Dobra. Jeden Kudriaszow.
Na miejscu trzecim Kudriaszow, tak jest, i bez punktów Krzysztof Kasprzak. No niestety, nie jest to rok dwa tysiące czternasty.
Ledwie jeden, jedyny punkcik.
Ale jest parzysty, a Władysław...
On w czerwonym, w niebieskim Milik. I znowu kozaki stają bliżej płotu. Mikkel Mikkelsen w białym i w żółtym Nicki Pedersen. Jak mamy Dunów, Dunów napędzonych, stojących obok siebie, no to wiemy, że można się tutaj spodziewać wielkiego speedwaya. Na razie na czele klasyfikacji generalnej Madsen, Sajfutdinow i Lambert. Wszyscy mają po osiem punktów. Jeżeli Nicki Pedersen wygra, też będzie miał osiem i zrobi nam się naprawdę gęsto w czołówce klasyfikacji generalnej. Ljung, Milik, Mikkelsen i Nicki Pedersen. Dobrze, Mikkelsen, Nicki trochę został, więc szybko do krawężnika trzeba się zbierać i już jest na drugim miejscu Nicki, ale Mikkelsen skorzystał na tym, że Nikiemu trochę zajęło to przedzieranie się na drugie miejsce i odskoczył Mikkel swojemu rodakowi, a Milik z Ljungiem tasują się w walce o trzecie miejsce. Teraz Szwed jest z przodu, Milik kontra, dłuższa prosta będzie, ale na razie Ljung utrzymuje trzecią pozycję. Tymczasem Nicki pojawia się tuż za kołem Mikkelsena, idzie szeroko Nicki Pedersen, to nie jest jego naturalne środowisko, bardziej insiderem jest Nikim atakującym przy krawężniku, tak jak teraz na przykład, z tym, że ścieżka przy płocie jest szybsza. Jeżeli się chce tutaj gonić, no to trzeba jechać szerzej. Peter Ljung coraz śmielej spogląda na tylne koło Nickiego Pedersena, zbliża się Szwed do swojego duńskiego kolegi. Obaj weterani, można powiedzieć, żużlowych torów, teraz bliżej środka toru. Peter Ljung straszy i straszy, Nicki utrzymuje jeszcze drugie miejsce. Co zrobi Ljung na ostatnim łuku? Obawiam się, że niewiele. Mikkelsen trzy, Nicki dwa, Ljung jeden. No ale to już był Ljung szarpiący i gryzący Ljung, z którego nie wolno się podśmiechiwać, proszę państwa. Trzy dla Mikkelsena, on po trzech seriach ma siedem punktów. Nicki dwa, też siedem. Jeden Ljung i ma jeden Milik Wacław punktów nie zdobył, czyli nadal w generalce ma trzy. Tak, dobrze mówię?
Tak. Zaczął od jednego punktu, potem były dwa. W ścigach ma pewnie tak jak na swoim koncie.
dziesięć punktów Toruń.
I duże szanse na to, by bezpośrednio do wielkiego finału wskoczyć bez konieczności przebijania się w barażu.
W czerwonym Grigori Łaguta, faworyt tego wyścigu. W niebieskim Kacper Woryna, trzy starty, trzy jedynki. W białym Václav Milík, też trzy punkty. I w żółtym Bartosz Smektała, pięć punktów, czyli Polacy teraz na polach drugim i czwartym. Woryna teoretycznie też jeszcze może do barażu wjechać, bo z dziewięcioma można by było. Zobaczymy, co nam tutaj Kacper pokaże. Dobrze startuje i nakrywa Grigoria Łagutę. Bartosz Smektała tam trochę sponiewierany przez Milika, ale próbuje się Bartek odnaleźć. Będzie ciężko, wejdzie, pod nich nie wejdzie. Pierwszy jest Woryna. Łaguta radzi sobie na razie z Milikiem, chociaż kontra Czecha może być groźna. Jest groźna. Ostro idą Milik i Łaguta. Teraz Łaguta przycinka i między Smektała a Milika. Blisko jest też Woryna, ależ się dzieje. Niebywale. Kacper, uważaj, bo pod łokieć się Grisza zaraz zaczai. Tymczasem kołuje Waszek Milik szeroko. Może być bardzo pięknie, jeżeli Kacper to dowiezie. Milik jedzie tak, jakby umiał jechać po płocie. Proszę spojrzeć, jak się napędził Wacław. Jest tam miejsce, ale szybki jest Václav Milík. Co zrobi Kacper? Przypilnuje krawężnika, czy odwiezie Milika? Cały czas jest z przodu. Jak to dowiezie? Kiedy wilki z dwóch stron kąsają. Teraz kontruje jeszcze Kacper Woryna. Milik podłużej zasuwa. Aj, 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 źle się to dla nas skończy, ale wyścig przepiękny. Václav Milík zdobędzie trzy punkty, Grigori dwa, Kacper jeden, Smektała bez punktu. Koniec polskich marzeń o barażu, o wielkim finale, ale Speedway absolutnie spektakularny. Chciałbym powiedzieć spektakular, ale Bartek był niestety ostatni. No działo się, działo. Kacper nie był za szybki, Woryna. Jak oni atakują z dwóch stron, to można jak Dawid Podsiadło za, zaśpiewać. Jak mam bronić, kiedy ich jest więcej? No było ich więcej, nie dało rady ich powstrzymać.
<laughs> Zajmijmy, zajmijmy się żużlem.
Później to fantastyczny wyścig. Dobrze, proszę Państwa, ostatni wyścig rundy zasadniczej. W czerwonym jedzie Jepsen Jensen, w kasku niebieskim zobaczymy Dawida Bellego, w kasku białym Leon Madsen i w kasku żółtym Václav Milík. Gdyby Milik wygrał, miałby dziewięć i mógłby iść do barażu przy założeniu, że Madsen byłby czwarty. Jest taka opcja. Jepsen Jensen jedzie w czerwonym i on już o nic nie walczy. Bellego w niebieskim walczy o sympatię bydgoskich kibiców, w białym Madsen i w żółtym Václav Milík. To jest raz jeszcze obsada tego dwudziestego ostatniego wyścigu w rundzie zasadniczej. W wielkim finale już są Grigori Łaguta i Emil Sajfutdinow. W barażu już są Robert Lambert, Niki Pedersen i Mikkel Michelsen. Teraz czekamy na czwartego do barażu. Faworytem oczywiście zawodnik w kasku białym Leon Madsen. Co też on wykombinuje No i z pewnymi szansami, jak mówiłem, Václav Milík w kasku żółtym. Kto jedzie najszybciej? Dobrze, Bellego zamyka Jepsena, Madsen spróbuje między rywali, ależ on jest szybki, on na chwilę się zatrzymuje, po czym odkręca i jest z przodu, wręcz niesamowite, że może się tak zatrzymać i za chwilę znowu rozpędzić. Leon Madsen na czele, Bellego jest drugi, Milik trzeci, czwarty Jepsen Jensen. Iglat jeszcze tu nie składa broni, wszedł pod Milika kontra Czecha i on z powrotem melduje się na miejscu trzecim i znowu teraz pika Jepsena Jensena i teraz, żeby się nie wynieść, żeby zatrzymać tę siłę odśrodkową, żeby nie pozwolić tam wejść Milikowi. Na razie to się udało. Z przodu Madsen niezagrożony, mknie już do barażu, chociaż Bellego chciałby go tu jeszcze ugryźć, chciałby się pożegnać z tą bydgoską publicznością w pięknym stylu, a ograć Madsena na dystansie byłoby na pewno wizytówką Dawida Bellego. Leon Madsen spokojnie, bez czarów, bez ekwilibrystyki, wielkiej fantazji. Na zimno zrobił ten wyścig i na zimno wchodzi do biegu ostatniej szansy. Leon Madsen za trzy. Dwa Bellego, jeden Jepsen Jensen bez punktu, Václav Milík, czyli Madsena jeszcze będziemy oglądać, a całą pozostałą trójkę w tym wyścigu już nie. Madsen trzy w sumie jedenaście, dwa Bellego w sumie sześć, jeden mm, Jepsen Jensen, tak?
Tak?
Jeden Jepsen Jensen w sumie cztery i bez punktu Milik w sumie sześć, czyli w finale, jak mówiliśmy, Łaguta i Sajfutdinow, a w biegu barażowym Robert Lambert, Niki Pedersen, Mikkel Michelsen i Leon Madsen. Trzech Duńczyków i Brytyjczyk. Oj, tam będzie ogień.
Dwucyfrową liczbę no punktów.
Tak trzeba było zdobyć.
Spoglądam na te zdobycze punktowe. Bellego, mówiłeś, kończy zawody z sześcioma punktami. Dokładnie tak samo było w Toruniu. Václav Milík sześć punktów, identyczny dorobek jak przed czterema dniami w Toruniu. Z takim samym dorobkiem zakończył zasadniczą część sezonu, sezonu tego turnieju. Timo Lahti osiem punktów w Toruniu, osiem dziś w Bydgoszczy, ale wiadomo, że tych żużlowców w dalszej części dzisiejszej rywalizacji nie zobaczymy. Przed nami biegi barażowy i wielki finał.